Teraz wybieramy się nagrać mały, krótki reportaż z diakonią muzyczną, zobaczyć, jak pracują, mają właśnie próbę, więc ich odwiedzimy. Z nami teraz w ten sobotni poranek, w dzień drugi spotkania młodych archidiecezji przemyskiej, specjalni goście tutaj w Zarzeczu, gdzie próby będzie miała Diakonia muzyczna archidiecezji przemyskiej, pani doktor Monika Brewczak
Witam serdecznie.
i ksiądz Tadeusz Biały, duszpasterz młodzieży.
Boże szczęście.
Pierwsze chcielibyśmy się dowiedzieć, ponieważ panie w kuchni nam nie zdradziły, co dostaje na śniadanie Diakonia muzyczna, że tak pięknie śpiewają.
Gdybym zdradziła, to już nie byłoby to taką naszą słodką tajemnicą. Ja myślę, że każdy, kto chciałby to wiedzieć, musi przyjechać do nas, zaśpiewać z nami i potem to wszystko wyjdzie.
Jeżeli ktoś jest chętny właśnie śpiewać w diakonii muzycznej, ma talent do tego, może przyjechać na warsztaty. Czy wiemy już, kiedy one są organizowane?
To znaczy zawsze są warsztaty na feriach. Jest to jeden tydzień ferii poświęcony specjalnie na, na przybliżenie materiału, który teraz możemy y, pokazać, zaprezentować i którym się możemy podzielić no, z wszystkimi, którzy przyjeżdżają. Jest to coś pięknego móc y, nasz repertuar y, pokazać właśnie takiemu gronu młodzieży, która przyjeżdża po to, żeby czerpać. No coś pięknego.
Śpiew w diakonii i udzielanie się dla diakonii muzycznej to także wielkie duchowe przeżycie, księże Tadeuszu, prawda?
E, oczywiście to jest bardzo wielkie duchowe przeżycie, ponieważ kolega zapytał panią Monikę wcześniej, co trzeba je, co diakonia je, że tak pięknie śpiewa. Ja chcę do tego dodać, że przed śniadaniem diakonia uczestniczy we mszy świętej jeszcze i to jest taki specjalny boski pokarm, który bardzo nas wewnętrznie inspiruje do tego, by śpiew, który wykonujemy, był również taką modlitwą.
Dziękujemy bardzo za przybliżenie tego boskiego przepisu na, na sukces w diakonii i nie tylko zresztą.
Znakomity sukces nie tylko, znaczy przepis nie tylko dla młodych artystów, ale w ogóle przepis na życie, na takie zdrowe odżywianie się. Ludzie dzisiaj szukają, Słowem Bożym, ludzie szukają różnych diet dzisiaj, prawda?
Słowem Bożym, nie? Tak.
Gdzieś tam jeżdżą i tak dalej. Dieta, Kościół od wielu lat, od wieków proponuje posty i modlitwę.
Ale proszę zobaczyć, jak diakonia teraz błyszczy. Mamy białą szatę i twarze i wszystko jest uśmiechnięte i to mówię, to jest ten sekret tego naszego śpiewania. W tym śpiewie y, my czerpiemy radość i jest to taki nasz boski pokarm. No.
A ja dodam do pani Moniki, ponieważ z panią Moniką my lansujemy to piękne hasło, które jak gdyby zostało kiedyś zubożone, bo wypadło jedno słówko. Kto śpiewa, dwa razy się modli. Nie. Kto dobrze śpiewa, dwa razy się modli. I to dobrze nie chodzi tylko nutka po nutce, ale chodzi o usposobienie serca.
Stąd, jak mówimy, piękna dusza, tak, uformowane serce, piękna dusza, pięknie śpiewa, a szaty, o których pani Monika mówiła, one, mamy nadzieję, są zewnętrznym znakiem naszego wewnętrznego usposobienia do śpiewania.
Formujemy się.
Czyli w dniu dzisiejszym, kiedy będziemy mogli zobaczyć i posłuchać diakonii muzycznej?
Najpierw na koncercie o piętnastej godzinie. Będzie to godzinny koncert i połączony też z koncertem pani Beaty Bednarz, a potem już na czuwaniu wieczornym, także zapraszamy bardzo.
W takim razie czekamy już z niecierpliwością i dziękujemy serdecznie naszym specjalnym gościom za rozmowę.
Bardzo. Zapraszamy, no i pozdrawiamy tę ekipę telewizyjną, która rejestruje i utrwala to, co się dzieje na SMAP-ie na bieżąco i mamy nadzieję, że jak gdyby to wydarzenie wiary zostanie zarejestrowane i ten błysk łaski, który tutaj jest obecny, zostanie potem przekazany przez media.
Na cyfrowy kontynent.
Na, cyf- o, na cyfrowy kontynent, ponieważ w tegorocznym spotkaniu odkrywamy e, digitalny kontynent, czyli wyższe wartości wprowadzamy w sieć.
To dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo. Szczęść Boże.